Witajcie serdecznie. Z tej strony Jakub Sołtys.
I Amelia Chodacka. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z
Szymonem Matyją, burmistrzem Zatora.
Jakie wskazówki dałby Pan młodym ludziom, którzy chcą łatwo osiągnąć sukces?
Łatwo to na pewno w życiu nie będzie i trzeba być tego świadomym. Przede wszystkim, żeby osiągnąć sukces, to trzeba mieć w sobie determinację do dojścia do wybranego celu. Zanim przyjdzie determinacja, to trzeba mieć też ten cel wybrany, czyli cel, który chcemy osiągnąć. I liczy się to, aby w swoim życiu wybierać swoje pasje, swoje wizje, swoje możliwości, takie, które nie kłócą się z nami samymi. Bo to dużo daje wsparcie rodziny, dużo daje wsparcie przyjaciół, znajomych i możliwości, które w dzisiejszym świecie niewątpliwie są.
Co uważa Pan o projekcie takim jak Kompas Przyszłości?
Przede wszystkim jestem pod wrażeniem, że ludzie młodzi, tak jak wy, chcecie się angażować w coś innego niż tylko naukę i takie potoczne postrzeganie świata przez pryzmat telefonu. Także to jest bardzo duży sukces i cieszę się, że takie inicjatywy są. Myślę, że będziecie dobrym wyznacznikiem dla ludzi młodych, takich, którzy w jakiś sposób szukają dla siebie miejsca.